Start!
Tu, proszę Państwa, kiwiemy się.
Co jest grane? Co oni tam robią? Ja nie mogę. Się kiwiam, a się nie umiem pokiwać tym. No co jest grane?
Jeden, jeden.
Ciupte, jeden, jeden.
To będzie taki długi film.
A, takie długi film.
Teraz mamy dłuższy film.
Który się zaraz skończy tak.
Niech wy, nie, Niech wygra lepszy.
I dawaj, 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 dawaj. Adam, Adam!
I to ty!
Adam! Ty, co to, co, to, co? Co się, po co się?
Nie ma.
Dobra.
Czekaj, daj mi wyjść. Spokojnie, nie wiem, co rozgrzewam.
Ciup, te piłka prawie do garażu wpadła. No. Prawie dzi- Przerwana gra przez...
Dobra, rzuć. Wolny.
Przerwana gra przez...
Nie, po prostu zatrzymaj.